Cześć Wam, nazywam się Damian Sobieraj i pragnę Wam pokazać, nad czym pracowałem przez ostatni rok. Jest to oczywiście duży skrót, ale nie jest możliwe, aby pokazać cały proces, a poza tym kto by z Was chciał to oglądać, tak? Dlaczego dron? Czysty przypadek. Od najmłodszych lat interesowałem się techniką. Odkąd pamiętam, zawsze coś majstrowałem i zadawałem tysiące pytań. W każdej wolnej chwili coś buduję, liczę, lutuję czy programuję, a więc postanowiłem wszystkie te umiejętności połączyć i stworzyć jakiś większy projekt. Padło na drona. O dronach wiedziałem tyle, że latają i filmują, a więc mało jak na budowanie tych urządzeń. A więc zacząłem od rozpoznania środowiskowego, aby zdobyć odpowiednią bazę do ich budowania. Pomysł na większy projekt pojawił się w momencie zakupu pierwszej drukarki trzy D, która wywołała totalną rewolucję w mojej głowie. Wcześniej brakowało mi zawsze części do realizacji moich pomysłów, a teraz mam czego dusza zapragnie i ręce zaprojektują. Film, który oglądacie, będzie jednym z dwóch. W tym pokażę pracę, jaką wykonałem od narodzin pomysłu do kompletnego drona, lecz jeszcze bez sterowania i bez pilota. O tym będzie właśnie drugi film. Powód jest prosty, czas trwania takiego filmu. Z góry pragnąłbym także Was przeprosić za jakość poniektórych fragmentów, ale zobaczyłem dopiero przy montażu, że niektóre z nich są kiepskie, ale czasu nie cofnę, a Wam chciałem pokazać jak najwięcej. Niemniej z ogromną przyjemnością pragnąłbym Was zaprosić do oglądania, a następnie komentowania, bo każda opinia jest dla mnie ważna. Zapraszam. Na samym początku pojawił się pomysł, jak stworzyć tego drona i czy w ogóle go stworzyć. A więc sporządziłem prototyp, jak widać na załączonym filmie, który miał w jakimś stopniu odzwierciedlać to, co chciałem uzyskać, tak? I są to dwie rurki P C V połączone, zamontowane silniki z przekładniami i chciałem zaobserwować, jak to w ogóle działa, czy, czy ma wystarczającą siłę ciągu. Nawet stworzyłem suwnicę, tak, po której mógł się poruszać ten model, no bo sam nie mógł latać, ponieważ nie miał żadnej stabilizacji, więc w pionie to by raczej nie latał. Przed Wami parę tygodni mojej pracy, a mianowicie projektowania. Jest to bardzo ważna część, gdzie musiałem wszystko rozmyśleć, wszystkie części, jak on będzie wyglądał. Widać, że również brałem pod uwagę średnicę śmigł, tak aby na siebie nie zachodziły i również nie były za daleko od siebie. Tutaj chciałem Wam mniej więcej pokazać, jak wygląda proces projektowania, tak? Przeskipowałem tutaj właściwie kolejne kroki, poczynając od stworzenia bryły, czyli takiego ogólnego kształtu, do detali, tak? Gdzie trzeba umiejscowić przekładnię, od śmigła, no, no i tym podobne, wydrążyć cały element, żeby był pusty oczywiście, bo to miało latać. To nie miało być czołg, tylko miało latać. Tutaj są tworzone osłony, czy to śmigła, czy to silnika, bo pod spodem łapy jest silnik wraz z diodą lutowaną, taką dość dużą, więc to osłony musiało być. No i oczywiście otwory w nich, tak? No bo te powietrze, które tam sobie krąży, musi mieć jak-, jakieś ujście, aby się tam nie tworzyło ciśnienie i w jakiś sposób to nie grani-, nie ograniczało pracy.
Przed Wami najważniejsza bryła z punktu widzenia estetyki, bo był to korpus, czyli po prostu to, jak utożsamiamy sylwetkę całego drona. Po pierwsze, co widzimy, to nie widzimy śmigieł, łapy, tak, no bo to ma każdy dron. No i by można powiedzieć, że nawet podobny. Jedynie korpusem się one różnią, więc dlatego jest to taki ważny element. Można zauważyć dwa otwory z przodu korpusu, które są na czujniku odległości, który nazywamy oczami tego urządzenia. Jest też otwór na brzęczyk, który się będzie w tym dronie znajdował, komory na akumulatory, czy też mocowania elektroniki. Jest też pokrywa korpusu, na której umiejscowiłem nazwę, jaką mu nadałem. Po zaprojektowaniu wszystkich elementów wypadałoby sprawdzić, czy one do siebie pasują i od tego właśnie zaczniemy. Zobaczymy, jak łapy pasują względem korpusu, jedna po drugiej, czy na siebie te elementy nie nachodzą, czy daje się w ogóle realnie przymocować. I spójrzcie, jak to wyglądało. Rozpoczynamy fazę drukowanie. A więc to, co przed chwilą było na komputerze w formie cyfrowej, zamienimy na realny, namacalny obiekt. Bo właśnie wtedy pierwszy raz miałem okazję wziąć do ręki to, co właśnie wymyśliłem. Wszystkie elementy były drukowane na ówczesnej mojej drukarce, mianowicie Anet A sześć. Parę fragmentów jej pracy macie właśnie przed sobą. Przejdźmy teraz do kamery, która pozwoli nam zaobserwować to, co się dzieje przed dronem. Jak się prezentuje, każdy widzi. Ja dodam tyle od siebie, że jak za tą cenę jest fajna jakość. Dość dużo akcesoriów, co prawda mi się nie przydadzą, bo wszystkie drukowałem sam, jak widać. Są to elementy, w których będzie kamerka, dzięki którym będzie mogła się poruszać.
Co do jej ruchów, jest to pierwsze rozwiązanie, jakie przyszło mi do głowy, aby stabilizować jej obraz mechaniczny. Oczywiście nie było to najlepsze rozwiązanie ze względu na to, że ten przegub kulisty się zacinał, a jak nawet się nie zacinał, to i tak te opory w nim występowały na tyle duże, że po przechyleniu drona następowało przechylenie kamerki, lecz z pewnym opóźnieniem. Kolejny pomysł, jaki mi wpadł, to było dwuosiowe wystabilizowanie tej kamery przez łożyska. Po prostu wyłożyskowałem dwie osie, no i w tym wypadku już oczywiście nie było tych opóźnień, a więc to rozwiązanie było przeze mnie akceptowalne. Jeszcze tylko mały pokaz, jak to funkcjonuje na sucho i już za chwilę będzie ona przymocowana do korpusu drona i zaobserwujemy, jak pracuje względem niego. Pora zabrać się za elektronikę. Zaczniemy od wlutowania płytki Arduino, która będzie głównym mózgiem i kontrolerem naszego drona. Następnie będę wlutowywał tranzystory MOSFET, które będą odpowiadały za przekazywanie mocy na silniki, tak? No bo Arduino nie jest stworzone bezpośrednio do sterowania silnikami, tylko jest tutaj potrzebny jakiś pośrednik i właśnie są to te tranzystory, które przylutowuję do płytki uniwersalnej. Widoczny jest również moduł N R F dwadzieścia cztery, dzięki któremu będziemy mogli sterować naszym dronem zdalnie. Identyczny moduł pojawi się w pilocie, o którym będzie więcej w drugiej części tego filmu. Oprócz samego sterowania dronem będzie mógł on posłużyć do informacji zwrotnych, które będą na pilocie, czyli temperatura wokół drona czy temperatura elektroniki, stan naładowania baterii, żebyśmy odpowiednio wcześniej widzieli, ile jeszcze minut lotu nam zostało, czy orientacja drona. Gdy elementy znajdują się już na naszej płytce, wypadałoby je jakoś połączyć, bo nie jest to płytka już z gotowymi kanałami, a więc wszystkie połączenia trzeba wykonać przewodami. W tym momencie rozwiązałbym to nieco inaczej ze względu na to, że w międzyczasie nauczyłem się również obsługiwać program, który służy do projektowania płytek P C B, a więc wszystkie te kable zostałyby zastąpione kanałami na płytce. Ale tego typu projekty są właśnie po to, aby zdobywać nowe umiejętności, a nie żeby rozpaczać nad tym, co zrobiliśmy źle w poprzednim projekcie, tylko to ma nam pomóc na przyszłość, abyśmy wykorzystali te umiejętności w nowym projekcie, aby był on doskonalszy i na wyższym poziomie. A przed Wami szybki montaż przekładni w łapach.
W tym momencie zastaliście mnie, jak walczę ze wszystkimi przewodami w dronie. Było ich naprawdę tak dużo, że w pewnym momencie zastanawiałem się, czy one właściwie się zmieszczą. Pomimo że ta sterta przewodów nie wyglądała najciekawiej, wszystkie się zmieściły, a co więcej, wykonywały swoje funkcje. A tu już przykręcona płytka i upakowane pod nią przewody.
Są to dwa moduły N R F. Jeden moduł jest podłączony z przyciskiem, a drugi zdalnie zapala diodę. Oczywiście no to, to nie ma nic wspólnego z tym, co będziemy robili, aczkolwiek to jest taka próbka możliwości trochę z mojego kodu, bo najpierw stworzyłem swój własny kod, to nie jest on, taki aby sprawdzić, jak to funkcjonuje. Są dwa kody, jeden po lewo jest na przycisk, czyli na nadajnik, a drugi jest na odbiornik. Wszystko jest w Arduino oczywiście tworzone, są to dwa Arduino Nano.
Zanim poszedłem dalej, musiałem każdy czujnik w dronie z osobna sprawdzić, czy działa, czy funkcjonuje, czy działa tak, jak ja sobie to wymyśliłem i czy wszystko pasuje. Są tu też zdjęcia z testowania podzespołów użytych w dronie.
To wydrukowana pierwsza łapa. Będziemy testowali, jak to się, jak to w ogóle pracuje pod elektroniką, która będzie wpięta do drona. Pierwszy test będzie na jednej łapie i sprawdzimy różne prędkości. To jest mniej więcej na połowę mocy, na trochę więcej. I teraz będzie pełna moc.
Co prawda nie lata, ale chodzi pierwszorzędnie. Dziękuję wszystkim serdecznie za poświęcony czas. Mam nadzieję, że nadmierne nie zanudziłem i chociaż odrobinę zaciekawiłem. I do usłyszenia w kolejnym filmie, w którym pokażę proces tworzenia kontrolera, a także jak ten dron lata i co potrafi.